No, dziś opowiemy o ptaku, którego wszyscy pewnie nazwą strusiem. No bo wszystkie duże ptaki nielotne, które mają długie nogi i bardzo duże rozmiary, to dla większości ludzi strusie. Tak naprawdę nie są ze sobą blisko spokrewnione te strusie afrykańskie, południowoamerykańskie i te żyjące na terenie Australii i Nowej Gwinei. Powstały zupełnie inaczej, zupełnie niezależnie ewoluowały od siebie, ale powstały na terenach, gdzie nie było dużo ssaków kopytnych i jakby zastąpiły ich miejsce jako ci najwięksi roślinożercy. Kazuar to mieszkaniec samej północy Australii, Półwyspu York i Nowej Gwinei, a także otaczających wysp. Tak naprawdę nie wiemy, czy na tych wyspach te kazuary nie zostały zawiezione przez ludzi, no ale w każdym razie tam żyją i mieszkają. To jeden z największych ptaków świata, najcięższych. Kazuary to ptaki żyjące w gęstych zaroślach, w dżunglach, w przeciwieństwie od wszystkich innych strusiopodobnych, które żyją raczej na sawannach, na stepach i pustyniach. Stąd też jego budowa jest zupełnie inna. Ma nogi stosunkowo krótkie, bardzo mocne, upierzenie ciemne, no bo w dżungli lepiej się zlewa z otoczeniem, a poza tym ma na głowie kask. Wyraźny taki kask, masywny, natomiast niezbyt ciężki, ponieważ wewnątrz ten kask jest pusty, tylko połączony takimi wyrostkami kostnymi, rogowymi, po to, żeby był mocny. Służy on właśnie do przeciskania się wśród splątanych gałęzi podszycia dżungli. Kazuar musi się tam przecisnąć. Jego pióra to także doskonała ochrona przed deszczem, bo ułożone są jak dachówki. No i woda po nich po prostu ścieka, bo tam niestety jest bardzo wilgotno. Kazuary to ogrodnicy dżungli. To ptaki, które pomagają jej przetrwać, pomagają jej rosnąć. Wiele gatunków drzew i krzewów nigdy nie skiełkuje, jeżeli nie przejdzie ich nasiono przez układ pokarmowy kazuara. Oczywiście kazuar, wydalając następnie te nasiona, dostarcza im również pierwszego nawozu. Dzięki temu mogą szybko skiełkować, szybko rosnąć. Gdy kazuarów brakuje, zaczyna umierać dżungla, a przynajmniej zmienia się jej skład gatunkowy.
Wyrastają tylko te gatunki, które no nie wymagają kazuara i to środowisko zupełnie się zmienia. Na Nowej Gwinei rodzimi mieszkańcy bardzo boją się kazuarów. Faktycznie jest to ptak szalenie niebezpieczny. Jego wewnętrzny pazur jest dłuższy dwukrotnie od pozostałych i niezwykle ostry. Kazuary używają go do walk między sobą, bo są terytorialne i samotnicze, ale również potrafią się znakomicie bronić i bronić swoich piskląt. W momencie, gdy atakują, wyskakują na wysokość 1,5 metra w powietrze i biją tymi nogami do przodu. I były przypadki, że ludzie zostali dosłownie wypatroszeni przez takie uderzenie. Także kazuary naprawdę, z nimi nie można żartować. W niektórych wioskach, gdy udaje się złapać małego kazuarka, takiego jeszcze w prążkowaniu, wygląda jak warchlak dzika, to wtedy odchowuje się go i on służy jako stróż wioski. Jest znacznie lepszy i czujniejszy od psów i nie boi się atakować obcych. Także prawie każda taka wioska miała swojego kazuara. No i te kazuary to byli stróże tej wioski. Jako że te ptaki są samotnikami, no także ich rozród to jest taka specjalna afera. Samice wchodzą na terytoria samców i składają im jaja do wybranego przez samce miejsca. Może to być jedna, a może być również dwie, trzy samice. Następnie całą robotę przejmuje samiec. Samica odchodzi, niczym się nie zajmuje, natomiast samiec siada na jajach, inkubuje je przez ponad 50 dni, a następnie wodzi pisklęta. Wtedy jest szczególnie agresywny, trzeba na niego uważać. U nas w tym roku kazuary zaczęły znosić jaja, jeszcze nie liczymy na pełen rozród, bo to im zajmuje dużo czasu, zanim się do tego nauczą, ale no coś zaczęło się pozytywnego u naszych kazuarów dziać, a to ważne, bo niestety Nowa Gwinea, jak wszystkie inne kraje tropikalne, Podlega zniszczeniu, ogromna wycinka lasów, zastępowanie ich palmami olejowymi, a przy tym eksploatacja zasobów naturalnych tej wielkiej wyspy nie pozwala na utrzymanie wysokiej populacji kazuarów. Jest ich niewiele.